W uniwersum Ninjago jak zwykle dzieje się dużo, a dzisiaj powiemy sobie trochę o Lego Chimie, powrocie cesarzowej Beatrix, Zane'ie, no i paru innych ciekawych rzeczach. Dlaczego nie widzieliśmy niektórych klasycznych plemion Chima na rozdrożu? Z pewnością fuzja również miała na nie wpływ, a jeśli Chima kiedykolwiek powróci, to czy ty lub TommY będziecie odpowiedzialni za tę historię? Ciekawe pytanie, na które nie potrafię odpowiedzieć. Tak naprawdę ciężko to zinterpretować w jakimś szerszym kontekście. Równie dobrze może to oznaczać, że Chima nigdy nie powróci, ale jest też druga strona medalu, która podpowiada, że niedługo się tego dowiemy i po prostu w przyszłości Chimę zobaczymy ponownie w Ninjago i dlatego Docquiet nie może i nie potrafi na to w tym momencie odpowiedzieć. Hey Doc, wiele osób określa status Beatrix jako nieznany, ponieważ wessały ją fuzją wstrząsy. Jednak pomimo tego, że nie zostało to pokazane na ekranie, logiczne jest, że wróciła pod koniec 20 odcinka, prawda? Nie mówię, że jest tak czy inaczej, poczekajmy i zobaczymy. Co to oznacza? Ano to, że z Beatrix będzie coś ponownie i prawdopodobnie jeszcze nie jeden raz zobaczymy ją na ekranie w przyszłości Ninjago Powstanie Smoków. Kiedy nie wiadomo, ja obstawiam sezon drugi, czyli ten, który zobaczymy już na początku przyszłego roku. No i jeszcze jedno pytanie o Zane'a. Jeden z użytkowników spytał twórców o to, czy Zane może być bardziej człowiekiem, w sensie wiecie, mieć bardziej takie ludzkie odruchy, reakcje i generalnie zachowywać się trochę bardziej jak człowiek, ponieważ od sezonu 11 wygląda bardziej i zachowuje się bardziej jak maszyna, urządzenie niż człowiek, co łamie temu użytkownikowi serce. Docquiet odpowiedział: słuszna krytyka, zobaczymy, co możemy zrobić i to jest naprawdę fajne, bo widać, że twórcom zależy na opinii fanów i chcą ich uszczęśliwić, bo nie oszukujmy się, Ninjago powstaje dla fanów i to przede wszystkim ich głosem powinni kierować się twórcy w tworzeniu historii, no i następnych sezonów, a także w pisaniu postaci. Dlatego mam nadzieję, że w tym przypadku również posłuchają fanów, no i Zane rzeczywiście będzie sprawiał wrażenie, że nie jest wcale taką maszyną, na jaką wygląda. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tych nowych informacjach, tymczasem dziękuję za uwagę, hej!